Wydaje się, że temat marki osobistej, temat marketingu, promocji sztuki, kultury w ogóle jest bardzo mocno związany z XX, XXI wiekiem w szczególności. Jednak, przynajmniej moim zdaniem, jest to bardzo błędne myślenie. Dlaczego? Odpowiedzią jest renesans. W średniowieczu, czyli w epoce przed renesansem, rola artysty była całkowicie anonimowa. Twórcy nie podpisywali swoich prac. Sztuka miała przede wszystkim oddawać piękno, dobro świata i dobro Boga. Sztuka średniowieczna była nastawiona przede wszystkim na obrazowanie Biblii i była bardzo mocno związana z religią chrześcijańską. Tymczasem renesans, zwany również odrodzeniem, przyniósł nam także niejako odrodzenie roli artysty. Artysta zaczął budować swoją markę osobistą właśnie. I w tym momencie zastanówmy się, czym jest marka osobista. Nie tylko artysty renesansowego, ale również twoja, współczesnego artysty. Odnosząc się do najprostszej definicji, marka osobista to po prostu to, jacy jesteśmy. Jeszcze krócej, to po prostu ty. To jaki, jaka jesteś, twoje indywidualne cechy, które wpływają na to, jak odbierają cię inni. Jeff Bezos, który może jest dosyć kontrowersyjną postacią, powiedział kiedyś, że marka osobista to to, jak mówią o tobie, kiedy wychodzisz z pokoju. Właśnie w renesansie artysta niejako zaczął wychodzić z cienia. Ludzie też zaczęli interesować się nie tylko twórczością, ale tym, co dany artysta sobą reprezentował. Kiedy mówimy tak naprawdę o początkach marki osobistej i artystach renesansowych, nie sposób nie wspomnieć o idei mecenatu. Mecenat to nic innego jak wsparcie finansowe, które artyści, rzemieślnicy, twórcy otrzymywali od bogatych osób i wykonywali pracę na ich zlecenia. Możemy zauważyć bardzo duże podobieństwo do pozyskiwania mecenasa, a nawiązywaniem współpracy z galeriami czy pozyskiwaniem kolekcjonerów przez artystów w XXI wieku. To przede wszystkim to, co dany artysta tworzył, zachęcało mecenasa, jednak jego osobowość, czyli właśnie marka osobista, przekonywała go w 100%. Podobnie jest z dzisiejszymi artystami. Kiedy widzimy czyjeś pracę, to jedno, ale kiedy poznajemy tę osobę, kiedy możemy z nią chwilę porozmawiać, wymienić parę słów, poznać ją trochę lepiej, Często nawiązuje się między nami jakiegoś rodzaju więź, która sprawia, że już nie tylko chcemy, ale dosłownie czujemy, że musimy mieć pracę tej osoby w naszej kolekcji, na naszej ścianie czy w naszej galerii. Artystą renesansowym, który świetnie zdawał sobie z tego sprawę, był Michał Anioł, twórca m.in. znanej rzeźby Dawida z Florencji.